Zespół Clock Machine, młodzi ludzie, pełni energii, wigoru i pomysłów na siebie, bo jak przeczytałem w waszym bio, to przynajmniej na epce tutaj festiwalowej woda sodowa wam nie uderzy do głowy nigdy w życiu. Macie pomysł na to, jak zostać gwiazdą, to powiedzcie, jaki macie pomysł na to, żeby zostać gwiazdą.
Z tą wodą sodową to tak się mówi tylko, bo ona zawsze uderza do głowy i na przykład Kamil Bednarek, który dzisiaj będzie grał i go poznaliśmy, to jemu... On się zarzeka, że mu nie uderzyła, ale mu uderzyła. Nam też pewnie uderzy, ale oby jak najmniej. Niech Bóg ma nas w swojej opiece.
Oby jak najpóźniej.
Tak, oby jak najpóźniej, a oby w ogóle, no mam nadzieję, że to jest możliwe.
Póki co nie, chyba nam jeszcze... Może trochę nam uderzyła.
To
<laughs> Może trochę. <laughs> Nie.
słuchajcie, powiedzcie mi, jakim jesteście zespołem? Jakby na przykład, być może dzięki tej naszej kamerze, być może ktoś was do tej pory nie słyszał. Dzisiaj was zobaczy tutaj na Woodstocku. Opowiedzcie, jakim jesteście zespołem?
Jesteśmy szóstką zajebistych kumpli przede wszystkim i spełniamy się przy muzyce. A oprócz tego jesteśmy zajebistymi kumplami, więc takim jesteśmy zespołem. A przy okazji się to podoba ludziom, co robimy, więc super sprawa, pozdrawiam.
Ja bym powiedział, bo tak ogólnie jesteśmy zespołem rockowym, żeby ludzie też wiedzieli, jaką muzykę gramy.
No właśnie. A szóstką, dlatego Igor powiedział szóstką, na scenie występujemy w czwórkę. My jesteśmy tak scenicznymi twarzami, ale oprócz tego w naszej ekipie jest menadżerka Justyna i realizator dźwięku Marcin Pater, których pozdrawiamy serdecznie przed telewizorami.
Słuchajcie, to w takim razie, że twierdzicie, mówicie i przekonujecie pewnie publiczność, że jesteście zajebistym zespołem, fajną grupą ludzi, to powiedzcie mi, jakie macie plany związane i muzycznie, i towarzysko na najbliższy czas? No nie wiem, sezon koncertowy, plenerowy, jesteśmy na półmetku, tak? Ale za chwilę też okres koncertów klubowych, gdzie będziemy mogli was zobaczyć, usłyszeć, może już jest szykowana jakaś trasa koncertowa.
Ruszamy w trasę koncertową Tipi Tour. Tipi dlatego, że przez całą trasę będziemy spali w namiotach. Odżywiamy się tylko ekologicznie, tylko wegańsko, ćwiczymy jogę, medytujemy i cała trasa będzie jakby związana z tą tematyką. Oprócz tego
Ekologia, zdrowe żywienie, joga i...
Ekologia kosmosu.
i szamańskie te modły.
A powiedzcie mi w takim razie, bo trochę mnie zaskoczyliście, skąd taki pomysł? Bo to jest chyba w naszym kraju, a wśród młodych ludzi chyba to nie jest codzienność, przynajmniej ja tak twierdzę, z racji tego, że lat mam kilka trochę więcej pewnie niż wy.
To się zaczęło od Kuby i od Piotrka. Piotrek jest dietetykiem, a Kuba jest instruktorem jogi i właśnie oni nas zaczęli z Igorem nakłaniać do tego, żeby spróbować. No i teraz naprawdę bardzo się wkręciliśmy w to, w zdrową żywność i cały czas dzwonimy do siebie i mówimy: o, super kotleta sojowego zrobiłem. I na przykład Piotrek dzwonił do mnie, kotlet z brokułów, no.
Ogólnie będziemy też w trzech wybranych miejscach, będziemy wspólnie z naszymi fanami gotować ekologiczne i zdrowe jedzenie.
No. Tak, i mieszkać w tipi, chcemy nago występować, tylko z liściami na genitaliach, żeby nie było widać. To jest trochę nawiązanie do Red Hot Chili Peppers, do Saxon Cocks, ale to bardziej właśnie w tym naszym ekologicznym stylu. No i teraz aktualnie w trójkę jesteśmy z Piotrkiem i z Igorem weganami, a Kuba przeszedł już na frutarianizm.
To słuchajcie, już z racji tego, że to brzmi zajebiście ciekawie, to teraz musicie tych wszystkich swoich słuchaczy i oglądaczy naszego wywiadu zachęcić na ten fantastyczny trip, który się szykuje.
Słuchajcie, no nie może was tam zabraknąć.
Przyjedźcie.
Tipi Tour.
Przyjdźcie.
To
Razem będziemy gotowali i skakali pod sceną. Będzie super, moi drodzy. Śledźcie nas na Facebooku i portalach społecznościowych.
październik, listopad, grudzień.
Czy jesteście gotowi na wspólne gotowanie?
Tipi Tour.
Dziękuję wam bardzo! Jesteście niesamowici! Ukłony dla was, moi drodzy!